Siemano, z tej strony aroehemix i witam wszystkich serdecznie, mianowicie chciałbym na samym początku usprawiedliwić Loczka, on jest na wyjeździe, muszę go zastąpić, bo dzisiaj Black Ops, wiecie, o co chodzi. Także jedziemy! Rozpoczynając od numeru 5, mianowicie masz tam dużo klan tagów, ale znalazłem gdzieś Schizol, niech zostanie Schizol. Mamy double plus Tomahawk na triple feet, bardzo ładnie, czysty klip, bardzo ładnie tutaj bam, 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 rzucamy. I Tomahawk dotarł na miejsce. A pod numerem czwartym chyba, ale chyba Mati 95PL grający tutaj Famasem. Mamy triple, nice. Przejście, mówię wam od razu, to ja nie czytam czasem tego. Nazywajcie klipy swoim nickiem i swoimi tam innymi informacjami. Jeden single, wracamy na to samo miejsce i uwaga, ta sama sytuacja. Bardzo ładnie, nicely done. I teraz dość niespotykana sytuacja, ponieważ trzy pierwsze miejsca zasługują na te pierwsze, także ich kolejność tu nie ma jakiegokolwiek znaczenia. Grający Davido na One of the Chambers, coś takiego, mamy jeden nabój w jednym pistolecie i mamy tylko nóż, uwaga, triple z noża. Świetna sprawa, po prostu nie wiem, jeszcze jeden tutaj z kosy, mamy już cztery naboje. Możemy zaszpanować, biegniemy na tą wyrandę, widzimy nego, ale jednak mes. Zbiegamy na niego, jedna kosa, no i schodzimy na dół i klip się urwał. Nie wiem, co było dalej, przykro mi, ale świetna sprawa, naprawdę. Pod numerem drugim grający Kornek, tak mi się zdaje, tak jest Kornek, grający na tutaj coś ala promodzie, widać, że nawet piątka jest, patrzcie, jeden wyczekujemy na drugiego, jest to dobre info, ponieważ na radarze praktycznie nikogo nie widać, wszyscy są bardzo silent. Jeszcze jeden z no-scope'u. Dobre info, albo jesteś tak ogarnięty, że wiesz, gdzie oni chodzą. I dobiegamy z aku, tutaj ostatniego dobijamy. Świetna akcja, brawo. Masakra, świetnie. Dobra, a pod numerem pierwszym mamy tutaj Bason, patrzcie, co on robi. Ja po prostu nie mam czasu, żeby to wszystko jakoś sformułować, bo musiałbym naprawdę szybko mówić. A zobaczcie, co on tu robi, on czasem nie ma czasu nawet przeładować. Super, <laughs> a co to było? Przeładowywał, jednocześnie zoomował. Szok! Tu jeszcze, tu pff. Nie no. Masakra, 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 masakra. Takich nam klipów brakuje, strasznie dynamiczny, ale zginął. Dzięki serdecznie za oglądanie tego odcinku i za nadsyłanie waszych prac. Czekamy w następny tydzień. I wiecie co? Zrobimy taką małą niespodziankę. Wysyłajcie klipy z Team Fortress 2 i Modern Warfare 2. Z czego będzie więcej, tego zrobimy odcinek. Także myślę, że będzie fajnie. Dzięki. Peace!